Witam w prezentacji pierwszego numeru samochodów wojskowych II wojny światowej od Deagostini. W tym numerze W-31 typ G4-540. Pierwszym modelem w kolekcji jest W-31 typ G4-540. Do modelu otrzymujemy gablotę. Z tyłu mamy dane techniczne modelu i naklejone tło. Model jest w kolorze szarym. Ma trzy osie, jedną z przodu, dwie z tyłu. Dodatkowe koła zapasowe na błotniku. Jest w typie kabrioletu. Ma podniesione okna po stronie pasażera. Okno kierowcy ma opuszczone. Ma z tyłu złożony dach. Trzy rzędy foteli z kanapami. Z tyłu i z przodu kanapy. Po środku dwa fotele. Pomiędzy nimi ma dwa karabiny na prętach. Z przodu ma jedną dużą szybę z wycieraczkami montowanymi od góry. Na ramce ma osłony przeciwsłoneczne i lusterko.
W miejscu lusterek bocznych ma światła, drzwi otwierane od przodu i od tyłu, ma trójkątny, obniżony przód z silnikiem z namalowanymi paskami na maskach, atrapę chłodnicy z logiem i logo przedniej części maski, światła z prętem, dwie flagi po bokach, z przodu ma zderzak, tablicę, błotniki po bokach połączone ze stopniem, wystające też w tylnej części nad tylnymi osiami. Z tyłu ma skrzynię bagażową, pod nią zbiornik paliwa, z tyłu flagę, tablicę, światła. W spodniej części ma wytłoczoną skalę, nazwę modelu, spodnią część silnika z wałem napędowym. Numer pierwszy. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zaproszenie do prenumeraty i zdjęcie modelu. W-31 typ G4-540. Ten imponujący trzyosiowy pojazd terenowy został opracowany na podstawie modelu G1 projektowanego w 1926 roku. Ze względu na wysoką cenę powstało tylko 57 sztuk w tych trzech seriach. Od 1934 do 1939 roku. W-31 typ G4 został zaprojektowany jako samochód sztabowy, lecz nie był wykorzystywany zgodnie z tym przeznaczeniem. Używały go głównie w charakterze reprezentacyjnej limuzyny podczas ceremonii i parad. Władze wojskowe oraz cywilne spośród 57 wyprodukowanych egzemplarzy Wehrmacht otrzymał tylko 11. Jednym z tych samochodów jeździł generał Luftwaffe Ulrich Graue. Pozostałe 46 aut trafiło do SS, wyższych rangą urzędników NSDAP i członków niemieckiego rządu. Sam Hitler dysponował 6 takimi samochodami. Wchodziły one w skład floty 120 pojazdów Kancelarii Rzeszy. Chociaż masa terenowego auta przekraczała 3,5 tony, samochód charakteryzowała wyjątkowa zwrotność. Modelem, na którego podstawie zbudowane były G1, W103, prototyp z otwartym nadwoziem opracowanym przez firmę Mercedes-Benz w 1926 roku, wszystkie egzemplarze G4 powstawały w trzech seriach na przestrzeni 5 lat. Pierwsza seria ujrzała światło dzienne w 1934 roku i liczyła 11 samochodów, które w większości przekazano SS. W latach 1937-1938 powstało 16 egzemplarzy drugiej serii, a w latach 1938-1939 30 pojazdów ostatniej, trzeciej serii. Pojazdy pochodzące z kolejnych serii różniły się silnikami, drobnymi detalami i karoserią. W przypadku trzeciej serii, chociaż na pierwszy rzut oka zmiany mogły wydawać się niedostrzegalne. Model W-31 typ G4 stał się znany już przed wybuchem II wojny światowej, ponieważ Hitler wykorzystał go podczas triumfalnych parad urządzonych z wielką pompą po aneksji Austrii i Czechosłowacji przez Niemcy. Używał go także inny dyktator, generał Francisco Franco, któremu Führer podarował egzemplarz należący obecnie do hiszpańskiej rodziny królewskiej. Pojazd generała Franco można zobaczyć w sali historycznej Gwardii Królewskiej. Limuzyna terenowa. Mamy zdjęcie i informację, że samochód powstał z myślą o przewożeniu niemieckich dygnitarzy i oficerów w najbardziej komfortowy i najbezpieczniejszy sposób. Prezydent dla Hiszpanii. Mamy zdjęcie i informację, że 24 stycznia 1940 roku Francisco Franco otrzymał w Pałacu Królewskim w Madrycie egzemplarz G4. Samochód był podarunkiem od Adolfa Hitlera. Model G4. Samochód W-31 G4 540 jest bez wątpienia najbardziej unikatowym spośród zachowanych egzemplarzy. Führer przekazał generałowi prezent w Pałacu Królewskim 24 stycznia 1940 roku. Imponującą limuzynę terenową z trzema osiami i sześcioma ogromnymi kołami napędzał ośmiocylindrowy silnik rzędowy o mocy 115 koni mechanicznych. Motor był jednak zbyt słaby jak na taki ciężki pojazd. Z trudem umożliwiał rozpędzenie go 3550 kg do maksymalnej prędkości 67 km na godzinę. Jeden z 57 modeli G4 służył na przełomie lat 40. i 50. w Państwowym Przedsiębiorstwie Geodezji w Warszawie. Niestety nie są znane jego dalsze losy. Stworzony, aby imponować. Mamy zdjęcie i informację, że model G4 został zaprojektowany tak, by pokazywać potęgę niemieckiego przemysłu w okresie przedwojennym. Trzy egzemplarze na całym świecie. Mamy zdjęcie i informację, że ten samochód, zachowany w Stanach Zjednoczonych, zagrał w wielu filmach i serialach. Kobiety w przemyśle wojennym. Ważna praca. Mamy zdjęcie i informację, że podczas wojny przemysł zbrojeniowy w krajach sprzymierzonych nie mogłyby osiągnąć swoich celów bez zaangażowania kobiet. Rózia Nitowaczka. Mamy zdjęcie i informację, że bohaterka jednego z najsłynniejszych amerykańskich plakatów propagandowych podczas wojny, siła i determinacja emanujące z jej wizerunku doskonale odzwierciedlały ciężką pracę wykonywaną przez tysiące kobiet. Heinz Guderian. Na linii frontu. Mamy zdjęcie i informację, że generał Guderian wysyła rozkazy do jednostek pancernych za pomocą maszyny kodującej Enigma obsługiwanej przez jego żołnierzy. Specjalista od broni pancernej. Mamy zdjęcie i informację, że Guderian bardzo wcześnie zrozumiał rolę, jaką jednostki pancerne powinny odegrać we współczesnej wojnie jako jednostki uderzeniowe. Wspomnienia żołnierza. Heinz Guderian po wojnie doradzał przy tworzeniu Bundeswehry, nowej armii Republiki Federalnej Niemiec. Jego najważniejszym dziełem w tamtych czasach stały się pamiętniki, którym nadał tytuł Wspomnienia żołnierza. Była to jedna z prac, która najbardziej wpłynęła na postrzeganie przez opinię publiczną kwestii tworzenia broni pancernej i roli, jaką w tym procesie odegrał Guderian. Chociaż historycy podawali w wątpliwość kluczową rolę generała w opracowywaniu koncepcji Blitzkriegu, faktem pozostaje, że jego wkład w rozwój tej taktyki oraz w praktyczne jego zastosowanie jest trudny do podważenia. Mamy zdjęcie modelu i jego informacje.
Na ostatniej stronie mamy informację. Modele legendarnych samochodów z czasów największego konfliktu zbrojnego w dziejach. Skala 1 do 43 i mamy zdjęcie części modelu. Oprócz numeru otrzymujemy przewodnik po kolekcji. Mamy informację Zapomnieni bohaterowie II wojny światowej. Unikatową kolekcją najbardziej niezwykłych, spektakularnych i legendarnych samochodów, które tworzyły historię II wojny światowej. Dzięki tej fascynującej kolekcji poznasz dane techniczne pojazdów i dowiesz się więcej o rozwoju motoryzacji oraz roli, jaką samochody odegrały podczas II wojny światowej. Mamy zdjęcie Citroena Traction Avant 11BL. Ten elegancki francuski samochód był używany przez całą wojnę. Na zdjęciu członkowie ruchu oporu francuskich sił wewnętrznych FFI świętują zwycięstwo nad jednym z tych pojazdów. Unikatowa kolekcja niezwykłych aut. Mamy pokazane zdjęcia kilku modeli. Kolejne przykładowe modele. Wyjątkową kolekcję. Samochody na wojnie. Tak było podczas wojny. Ludzie i ich historie. Dane techniczne. Osoby posiadające prenumeratę z pierwszą przesyłką zawierającą pierwszy i drugi numer otrzymywały regulamin sprzedaży na odległość i dwa plakaty.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.